Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco w dzisiejszym odcinku. Jakieś będą newsiki, no i oczywiście to, na co czekaliście najdłużej, albo i nie w sumie, bo o tym nie wiedzieliście, czyli nowy czołg i ogólnie mamy nowe wydarzenie połączone właśnie z Wolfensteinem. Jak to wszystko wygląda, opowiem wam za chwilkę. Zanim przejdziemy do czołgu E65, najpierw jedna ważna rzecz, okulary. Tak jak widzicie, godzina też jest późna. Jestem podczas trwania maratonu na Twitchu, na antenie Twitch TV, więc musicie wybaczyć. Niektóre materiały będą nagrywane z live'a i plącze mi się język, ale słuchajcie, rusza natarcie. Mamy nowy sezon, czyli wkroczcie w rok smoka. O co dokładnie chodzi? Możecie sobie pograć rankę dziki, jeżeli lubicie. Będą dla was dostępne przez czas określony. Koniec mamy 10 listopada, zaczynamy 29 września. To jest jedna z tych kilku odsłon, które będą nadchodzić cyklicznie. I co jest tym razem? Tym razem będziemy mieć polską siłę, polską moc, 60 TP. Zobaczcie, jak on wygląda. No bestia, to w ogóle ten jest chyba najlepszy. Świetnie wygląda z tą białą farbą, no więc możecie sobie zainkasować takiego 60 TP. Uskładać punkciki, odłożyć obligacje. To jest akurat bardzo fajna sprawa. Jeżeli ktoś lubi sobie pograć na tarcia, no to będzie mieć do tego okazję i ku temu właśnie będzie mógł się też pobawić. No a sam skin, no wygląda też moim zdaniem super. Te ostatnie mi się jakoś personalnie nie podobają, ale no za mistrza genialne i za złoto też świetne. Nawet za silvera wygląda dobrze, chociaż jest troszeczkę obszarpane. Nie będę wam tłumaczył dokładnie co, jak i z czym. Wiecie, jak wyglądają natarcia. Będziecie mieć też oczywiście do wyboru trzy czołgi, 705 jak Pancera i Koncepta, ale już wam zdradzę jeden tip. Jeżeli macie Type'a 5, to błagam, grajcie Type'em 5 na natarciu na większości map, może nie na wszystkich, ale na pewno będzie oddawał jako taki topowy, topowy chateczek. Więc to chyba wszystko, jeżeli chodzi o natarcie. Zobaczmy, co kryje się dalej. A to jest, moi drodzy, E65. Dalej nie czytam. O co dokładnie chodzi z tym czołgiem? No słuchajcie, Wolfenstein to Wolfenstein, więc i kamo pewnie będzie solidny. My tego kamo jeszcze nie mamy, nie wiemy, jak to dokładnie będzie wyglądało. Czy to będzie bardzo dobra sprawa, czy może niekoniecznie. Dla niektórych na pewno gratka. Wiele osób, które akurat grają teraz w World of Tanks, słuchajcie, też się na Wolfensteinie prawdopodobnie wychowało. Więc słuchajcie, ja tutaj gram sobie zestaw taki. Taba, mamy HP i mamy wentylację. To po pierwsze. Teraz tak. Jak sobie popatrzycie na pancerz, no to ten czołg, umówmy się, 218, 220 super pancerza tutaj na tej górnej płycie nie ma, więc, ale zobaczcie na dolną. A więc tutaj może być nieciekawe zaskoczenie dla niektórych ludzi, że pod kątem tutaj ta dolna może nieźle poodbijać. Okej, a sama wieża Skorpiony, jakieś czołgi z bardzo wysoką peną raczej problemu mieć nie będą, żeby was poprzebijać, ale siła ognia jest definitywnie głównym motorem napędowym tego czołgu. Mamy 280 na bombie, 273 peny na APCR-ach goldowych, no i na podstawie mamy 221, też spoko penka uważam, i 280 na bombie, ale tak jak widzicie, dokładnie, to jest dwururka. Teraz to drugi czołg, który wychodzi, musi mieć dwie lufy, więc ktoś tam w Wargamingu musi mieć też ostry fetysz. W każdym razie nie chcę was zanudzać tutaj suchymi statami. Jak wygląda działko, to sobie możemy jeszcze powiedzieć. Nie wiem, czy widzicie, ale widzicie chyba, że ten czołg będzie mieć akurat całkiem przyjemne statystyki. Wracając do tematu, 0,3 celności, 1,66 czasu celowania. Co to nam daje? To nam daje bardzo, bardzo przyjemny gun handling, czyli to, jak to działo sobie funkcjonuje, że jak się rozjeżdża ten celownik, jak długo musi skupiać. No piękna sprawa na papierze. Jeździmy też całkiem nieźle, 40 km bez turbo, co warto zaznaczyć. A jak jeszcze sobie użyjemy jakichś perków fajnych, no to ta alfa nam delikatnie śmignie w górę. Ale dobra, to jest jedna sprawa. Papier przyjmie wszystko, a zobaczmy, jak się tym gra. Zestawik niezmieniony. Zobaczmy, jak ten czołg sobie radzi w ogóle w grze. No słuchajcie, jeżeli gracie takim chateczkiem, no to powiem wam od razu z Ej, szybko to się ładuje. O, no, szybko to się ładuje. 12 sekund. Okej. To może być nieźle kąsająca maszyna. Jeżeli ktoś być może lubi ten czołg z WOT Plusa, TS-54, być może nie ma ich jakoś super dużo, ale jeżeli go lubi, no to mam wrażenie, że akurat taką maszynką może się nieźle bawić. Jednak nie mówmy hop, nie chodzi o to, żeby chwalić na ślepo, tylko żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tu się przyłączył. Okej. Nie mam przebindowanego dwustrzału, co jest problemem? Aj, szybkie to! Ja pierdykam, ja się wystawiłem, żeby sobie naładować alfę, bo chciałem mu dać pechę, a on od razu, cholera jasna, Jezu! Strasznie mnie to zaskoczyło. Tutaj powiem wam, się zdziwiłem. Przebindujmy sobie dwustrzał. Mega to szybkie. Okej. Jestem w delikatnym szoku, jak to szybko chciało w ogóle z tej salwy walnąć, więc być może tutaj ta alfa właśnie na tym dwustrzale będzie bestialska. Czy ktoś jest w stanie spotnąć mi heala? Niestety nie.
A już wiem, że jest tam Pantera. Czy wychylanie się tutaj ma sens? Też nie za bardzo, bo tracenie głupio HP. Tracenie głupio HP nie ma sensu. Czy ten Giesorek mógłby wjechać do krzaczka, chociaż żeby to spotować, byłoby super, ale widać, że nie chce. A ja chciałbym użyć tego dwustrzału właśnie gdzieś na dystans. A wiecie co? Zaryzykuję. Zrobię to. Słuchajcie, zrobię to. Sprawdźmy, jak to działa. Szybkie. Cholernie szybkie. Czołgi, które na przykład nie mają pancerza. To będzie ostra demolka. Ostra demolka. Nawet jak masz pancerz, to sądzę, że niektóre maszyny z taką peną jak 273 tego dwustrzału będą bardzo cierpieć. I tak, i tak ten celownik, zobaczcie, bardzo szybko się ładuje. Mamy tutaj sekundę coś na załadowanie tej mechaniki. Więc zarąbiście. Nie musicie już jechać 5 godzin, ja nie mam spota. Uuu, ho, ho, ho. Mocne to. I zobaczcie, że PK już jest prawie załadowana. I ciągle możecie brać udział w bitwie. Wszystko ładnie, pięknie. Powiem tak, nawet mi się ten czołg... Uuu, baby! To był mój błąd, źle strzeliłem, myślałem, że on się będzie bujał i pojedzie do przodu. Nic się nie stało. Oj, wydaje mi się, że to będzie całkiem dobra maszyna. Aha. Ja się boję wam mówić takich rzeczy. Ej, to jest super, to jest słabe, to jest gówno. Znaczy, jest nic, że jest słabe, to kurde, znowu załadowałem. Co jest, co ja robię? Przepraszam, jestem po 3 dniach maratonu, po kilkanaście, po 15 godzin, więc troszeczkę mi odkleja i nie jestem przyzwyczajony do tego, jak to szybko się ładuje, ale daję wam gwarant, że w następnej gierce to ich po prostu przemłócę. Sorry, muszę się do tego przyzwyczaić, bo ja na ST, na STQ, na ST2 jestem przyzwyczajony do tego, że to się ładuje troszeczkę dłużej. Na swaku też, a teraz sobie wciskam ten dwustrzał i on już jest od razu z automatu dostępny. I to strzela dosłownie po sekundzie, więc jest to bardzo nienaturalne. Na tych wszystkich czołgach to się jakoś musi tam załadować. Tutaj od razu bomby. Na pewno to wychylenie nie było mądre, a prochorówki często nie bywają jakieś super, tym bardziej z Erciwanami jeżdżącymi po środku mapy w połowie bitwy. Gdy mam dwa lighty, a nikt nie gra taczków, dziwna sprawa. Okej, gdzie chłop może być? No mi się wydaje, że gdzieś tutaj w krzakach, co? A walnijmy sobie tubę. To nam zabroni, co? Nie sądziłem, że ten wystrzał z tych dwóch działek będzie tak szybki. To ma całkiem spory sens, bo nie musimy czekać jak na swaku, nie wiadomo ile. Tutaj od razu dajemy bombę. Czy to są apeki, czy to są APCR-y, to i tak, i tak super szybko lata.
Nice. Nice. No, wiecie, to innego jak rzuci dziesiątki prawdopodobnie. Co innego jak rzuci taką mapę, gdzie trzeba będzie, wiecie, pojechać na jakiegoś can openera. Ale no, w takiej gierce wygląda to nieźle. <clears throat> Nawet jestem zaskoczony. Wiecie, co mnie kupiło? Ja rzadko staram się, tak jak wam mówiłem chwilę temu, staram się nie chwalić tych czołgów za mocno, bo być może mój odbiór będzie zupełnie inny niż wasz. Ale to wygląda naprawdę mocarnie. Wow. Głównie prawdopodobnie przez to, że ten strzał z dwóch luf jest tak szybki. Ale dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem, jak mówi stare powiedzonko. A ja co powiecie na to? Znowuż próbuję ładować tę alfę za szybko, żeby sobie strzelić w krzaczek. Okej, nic nie trafiłem i zobaczcie, strzelam z dwóch luf i ja po kilku sekundach mam już pechę z powrotem i mogę farmić. Więc tutaj utrzymanie się w bitwie i robienie cały czas uszkodzeń będzie bardzo ważne, bo wtedy będziecie maksymalizować te uszkodzenia, które macie. No i patrzcie, to su, bomba, pół. Ale to kara ludzi! Za mocno się może podniecam. Okej, okej. Ale dajcie się człowiekowi gierką pocieszyć, okej, dobra? Dajcie się człowiekowi gierką pocieszyć. Mega to ciekawe. A co robi ten ziomek na IS-3? Nie mam pojęcia. Ze wszystkich chyba... No kurde, znowu, no będzie, że... Kurde, kupili mnie, nie? Za paczki. <laughs> No 200 mi dali ostatnio. No dali, dali. Powiem wam tak. Chyba najbardziej mi się podoba ten czołg ze wszystkich tych battle passowych czołgów, które były dostępne. Albo jest na równi z Terminatorem. Dobra? Takim torem sobie pójdźmy. Cholerstwo ciekawe jest bardzo. Nie ma tam chyba nikogo. A szkoda, myślałem, że ten Isek się tam schował, ale niestety nie. Zobaczcie, gdzie ten ziomeczek gra. Perełku, gdzieś ty zajechał. Ale złapał na niego przestrzał, lol.
Ja mogę tak wjechać? I o co chodzi w tym czołgu? Nie tracicie dużo czasu na to, żeby naładować ten dwustrzał. Czyli często jest tak właśnie na tych czołgach, którymi trzeba ładować ten dwustrzał, że ktoś wam ucieknie spod celownika, że ktoś wam odjedzie, że ktoś się schowa, że ktoś kogoś zasłoni, że wasz ziomek z drużyny wjedzie wam pod celownik. Tutaj tego nie ma. Bo tutaj ten dwustrzał jest tak szybki, że ja czasami nie jestem w stanie za nim nadążyć podczas obrotu wieżą. Więc jest nieźle. Zrobiłem 4 flagi, 3800 dymka w pierwszej rundzie. Nice. A nie, nie zrobiłem, bo chyba go dobiłem za friko. Albo mi zaliczyło wynik. Nieważne. Ale wyglądało to dobrze, co? Sprawdźmy następną. Tak, zagrałem dzisiaj 92 randomy. Albo więcej. Okej, jedna runda za nami. Gdzieś tam te pierwsze wrażenie, które miałem, delikatnie się tam pogubiłem w pewnym momencie i to się zgadza. Sprawdźmy, czy będzie tutaj podobnie. Czy ja chcę jechać na chateki, a co jak te wszystkie czołgi przyjadą mi na środek mapy? Bo zobaczcie, cholera jasna, że no nie ma zbyt dużo czołgów ciężkich, więc spróbuję podjechać na mida. Motyw taki, że jak jest to dwurura, to dosyłacza nie dasz. Dosyłacz po prostu jest wykreślony, nie ma, więc radziłbym wziąć Wentę. I być może do tego HP Turbo byłoby idealnym rozwiązaniem. Możecie wziąć Staba, HP Venta. Można się tym troszeczkę pobawić, jak najbardziej. Wszystko zależy od waszych preferencji, od tego, jak lubicie grać. Ja sobie odpalę rezerwy osobiste, sprawdzimy, ile to faktycznie jest w stanie przyfarmić i zarobić. Turbo byłoby fajne na tym czołgu, zamiast stabki, bo on ma tak dobre działo, że wydaje mi się, iż ta staba nie jest tutaj w ogóle potrzebna. A co jakby sobie pograć na jednostrzale? Też nie byłoby takie głupie, nie? Pa, jedzie. <laughs> I tuba za 500. I teraz jest pytanie. Czy ten czołg klasyfikować jako czołg, który ma 280 uszkodzeń na strzał? Czy jako maszynę, która strzela i ma 500 alfy? Bo zobaczcie, dałem ten dwustrzał i jest sytuacja, w której mogę dać jedną pestkę i ją daję. Czyli gramy sobie tym mądrze, próbujemy sobie tym szukać właśnie fajnych obrażeń. A czy on może mnie przebić? No chyba może mnie przebić po tej wieży dokładnie. Czyli jeżeli ktoś strzela do was z golda, to liczcie się z tym, że jeżeli ma dobrą penetrację, na przykład tak jak X-em, no że może wam tubnąć, nie? To nie jest wieża, która dinga wszystkie pestki świata.
Na przykład takie. Spokojnie, ja sobie to wyciągnę. No okej, pancerz sprawdziliśmy. Mamy sprawdzony pancerz, czyli wieżą sobie nie podingasz, nie? Wieżą sobie nie podingasz, więc uważaj na to, bracie, jak się będziesz wychylał. Oczywiście w ramach nauki warto było się wystawić i spróbować tutaj odbić jakąś pestkę, no ale w warunkach, jakie widzieliście, już mniej więcej wiecie, że szanse na to odbicie PHXM, aha, ja tutaj nawet podjechać nie mogę, może jestem za wolny, nie wiem, że szanse na odbicie XM-a czy czegoś, co strzela z goldem, tam około 260 penetracji, 70, no będą nie za wysokie. Nie będą to za wysokie szanse, więc weźcie to proszę pod uwagę. No a XM-y? No jak to XM-y? Te czołgi są w stanie zbalansować wszystko. Okej, rozumiem. A czemu oni na Mordor nie pojechali, no? Dobra. Jako że tu się zakorkowało, to ja sobie pojadę. Nie ma sensu tutaj siedzieć. Myślałem, żeby jechać na przykład na Buraskę, ale nie będzie raczej tutaj opcji, żeby go szybko wyciągnąć. Mam za mało HP, to po pierwsze. Testy XM-owe wypadły pomyślnie i niepomyślnie. W zależności od tego, czego oczekiwaliście. Czy nas przebije, czy nas nie przebije. No dobra. Wygląda to nieźle, wygląda to ciekawie. Też proszę, żebyście mi wybaczyli, bo przez ostatnie kilka dni spałem po 5 godzin, a mój organizm lubi sobie 7 pospać. <laughs> Więc po kilkunastu godzinach od piątku, 3 dni grania takiego, po 15 godzin dziennie, to mózg troszeczkę, wiecie, dostaje zwarć. Ale dobra, rotacja. Uważam, że słuszna. Uważam, że słuszna. No i teraz tak, próba. Co ja tutaj mogę wyciągnąć? Pałkę? No nie bardzo, nie? Awion. Uuu. Nice. Ta latarka jest mega mocna, co? Uuu. <laughs> Ale mnie skejtujecie za ten odcinek, Jezu. No dobra, 1600. Na bombie. Ja bym w tę fałkę wjechał tam. Fajnie by było, gdyby Skoda zgarnęła, nie? Ja bym nie chciał już dostawać bomby. Byłoby miło nie dostawać bomby. I muszę mieć w głowie gdzieś tę buraskę, która ciągle tutaj może wjechać. 2200 dymka jest, siedzi. Bura prawdopodobnie...
<laughs> Zajebiste! Jakie to jest zajebiste! Okej. Mnie jara. Nie bierzcie mojej opinii w ogóle pod uwagę. Po prostu sobie popatrzcie, jak ten czołg daje tuby. Nie słuchajcie mnie. Ale powiem wam jedno. Ten czołg tier 8 matchmakingu, bo taki na razie mi rzuciło, jest zajebiście śmieszny. Tylko pamiętajcie, tym na wieżę raczej nie pogracie. Dlaczego? No to głównie dlatego. <laughs> A to głównie dlatego, widzowie, że nie za bardzo będzie chciał odbijać, tak? Nie będzie odbijał, bo pancerza super nie ma. Znaczy się, jak ktoś strzela do was z apeków, to spoko. Ale jak ktoś już załaduje jakąś goldową amunicję i jest niszczycielem czołgów, to zaczynają się problemy. No tutaj już nic nie zrobię. Czyli mieliśmy tragiczny początek. Przetestowaliśmy pancerz wieży. Wiemy, że goldowe pociski takich czołgów, które mają 260, 270 peny, no lipa. O, mogę dać pechę. O, nie dałem. A ta druga szybko poleci? Nice. 3,5. Ja to biorę. Jestem szczęśliwy. Dla mnie bomba. Nie no, bez kitu. Skajtujecie mnie za ten odcinek, że tak mi się to podoba. Przepraszam, ale mi się podoba. No dobra, znowu mi wyrzuciło nagrywanie. Ja sobie gadam, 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 gadam i gadam, więc to delikatnie może być problematyczne. Nie wiem za bardzo, o co chodzi, ale na pewno BZ też nie wie, o co chodzi, jak dostaje tak z dwóch luf. Ogólnie mówiłem o tym, że wywaliło mi <laughs> nagrywanie w poprzedniej bitwie, gdzie zrobiłem 2800 dymka. A tutaj znowu jakiś niemiły psikus. Być może mam jakieś ustawienia, których nie powinienem mieć, ale tutaj strzał pojedynczy byłby definitywnie lepszy, kochani. Nie wiem, czy ja sobie nie chcę podjechać. Jest to czołg, który jest w miarę mobilny, w miarę przyjemny. Jak dacie sobie turbo, sądzę, że będziecie jeszcze lepiej się bawić niż ja teraz. Prawie dostałem skrzydłem. Bomba. Ten czołg ma 500 alfy. A, i pamiętacie o tej dolnej płycie? Pod takim kątem chyba będzie dobrze, co? To jest właśnie to. Granie tym czołgiem pod dobrym kątem będzie strasznie trollować przeciwnika. To jest właśnie ta dolna płyta, o której mówiliście. Patrzcie, ile ta dolna płyta odbija. Oni strzelają mi z automatu gdzieś po tej górnej pod kątem, po tej dolnej pod kątem i oni nie są w stanie się przebić. Jest 3 strzały z APCR-ków. Przełączył je właśnie z tych pepeczków wcześniej. BZ próbowała ze zwykłego ammo mnie przebić i nie dała rady. Okej. A ja sobie farmię na jednym strzale i popatrzcie, ile ja mam, cholera jasna, uszkodzeń. No jest to dziwne. Jest to mocne, uważam. Jest to taka mechanika, którą ja personalnie w tym momencie bardzo polubiłem.
Nie mam dwustrzału niestety, no ale zapeczka cyk. Po wieży. Gonzalo potrafi dingać po wieży, tym bardziej zwykłe apeki. Kiedy ja zrobiłem 3000 damage'a? Nie wiem. <laughs> Musiałem, przepraszam. A ja strzelam za pecerek. A. Upsi. No trudno. To by się takimi rzeczami przejmował, nie? To tylko przecież czołg premium, którym powinno się zarabiać, nie? Wow! Jak mnie na dół zrzuciło. A nie chciałem zjeżdżać, ale niestety zrzuciło mnie w dół, więc już z tym nic nie zrobię. Czy coś tutaj gra? Nie wiem. Ten odgłos jest zarąbisty, słuchajcie. Ładowania tego dwustrzału. Jest EBR, jest LT432, który gra sobie chyba tutaj, co? Na pewno tam sobie gra, tak jest. Bo to on dał mi spota. Wiecie, co chcę zrobić, nie? To jest bardzo nieodpowiedzialne, widzowie. To jest bardzo nieodpowiedzialne. Wychylanie się tutaj jest nierozsądne. Ale nie wytrzymam. Ktoś może stać tam. I stoi na pewno. Ale znowuż, czy ja chcę tak blindować? Słuchajcie. Warto było. Warto było. Trudno. Było warto. Ja tam się świetnie bawiłem. Dałem tubę. Dałem. Ideolo. Może być długa gra, no ale... Czołg lekki wyjęty. Skoro gra tutaj ten L7 jest gdzieś naprawdę blisko, to ja sobie odjadę. I widzimy się za chwilę. Mogę w ogóle się tak... Nie, to jest głupie. O, lajcik. No te apeczki tak wolniej lata. O. Ziomek, ty się zdecyduj. Ty tam siedzisz albo się wychylasz jak cholera. Możemy sobie postrzelać. Skoro nic się nie dzieje, gdzieś tam jakieś strzały na ślepo. Postarajmy się użyć tych apeków, bo z tych APCR-ów... Kurde ty, a ten czołg ma dużo amunicji czy nie ma? W takim razie. Chyba wystarczająco, ale do blindowania może być już ciężko. Tutaj bym sobie podjechał, co?
Znowuż no boję się tego Elca. I tak jak widzicie, no muszę grać pasywnie. Dlaczego? Dlatego, że zrobiłem tutaj takie ostre, agresywne wychylanie się po tego LTK, ale znowuż z drugiej strony, zobaczcie, że usunąłem jednego lighta gdzieś z gry, więc to jest ważne. Na Prochorówce mam takie wrażenie, że jedna z ważniejszych funkcji tutaj to jest wywalenie czołgu lekkiego. Dobra, jeszcze jeden blindzik, opa, leć tam. Wiem, że już mojemu jednemu widzowi, Michasiowi, ten czołg się bardzo spodoba. On ogólnie lubi takie dziwne czołgi, jakieś tam E75. To może nie, bo to jest klasyczny czołg, ale E77 na przykład, albo PZ7. Ale głupia, dziwna runda. Wydawało się, że już mamy to wygrane. A w tym momencie jeszcze zebrałem sobie 139 HP. A w tym momencie muszę stąd odjechać. Nie mogę tutaj zostać, widzowie. Co by się działo? Nie mogę tutaj zostać. Ktoś wjedzie mi na plecy, rozciągnie to i ja już jestem w garażu. Więc lepiej spróbować zrobić to dobrze i spróbować uciec, bo inaczej będzie minus. No i wylądujemy w garażu.
A few moments later.
To jest mądre. To robię. No, średnio. Ale czy może to kogoś zaskoczyć? No, jak najbardziej. Głupie rzeczy ogólnie w tej grze tak działają. Aha, no to nie wyszło. Także moi kochani, widzieliście te bitewki. Ja mam delikatne problemy, jeżeli chodzi o nagrywanie, więc będę sobie musiał jakoś radzić na przestrzeni dni. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Czy polecałbym ten czołg? Mi personalnie się podoba, ale wpadnijcie na Twitcha i sprawdźcie sami, jak się tym gra. Pewnie wam odpowiem na wiele nurtujących pytań, jeżeli ten odcinek to było za mało, a to głównie dlatego, że no teraz chciałbym chociaż nagrać więcej, to i tak, i tak nie mogę, bo coś mi się krzaczy. Jednak czołg wydaje się dla mnie personalnie fajny i przyjemny. Nie zawsze ten dwustrzał będzie możliwy, więc wtedy schodzimy z alfą, to jest denerwujące. Dodatkowo wieża nie jest opancerzona jak na Terminatorze, więc to sobie odpuśćcie, jeżeli lubicie grać czołgami, które dingają wieżą wszystko. Za to mamy celne działo, przyjemne działo, fajna mechanika dwustrzału, bo jest to szybkie, dobra pena i nawet jeździ, a pod kątem górna i dolna będzie dinkać. Dajcie mi znać, czy bierzecie ten czołg, czy może jednak niekoniecznie i sobie odpuścicie ten nowy etap przepustki, bo właśnie taką nagrodą jest ten E65. Na razie.